Gdzie leży granica między dobrocią a naiwnością? I czy każdy zasługuje na kolejną szansę? Sam Kellerman na to drugie pytanie z całą pewnością odpowiedziałby twierdząco. Nie był on bowiem człowiekiem odwracającym się plecami od osoby potrzebującej wsparcia, zwłaszcza jeśli tą osobą był jego kolega, którego życie zawodowe i prywatne legło właśnie w gruzach. Nie może zatem dziwić, że James Butler, nowojorski bokser zwany Młotem z Harlemu, nieudolnie próbujący wskrzesić swą sportową karierę, po upadku na dno poszukał pomocy właśnie u Sama. W 2004 roku Kellerman był już chyba ostatnim człowiekiem w całych Stanach Zjednoczonych, który nie postawił jeszcze na Butlerze krzyżyka. Bez wahania przyjął więc kompletnie spłukanego pięściarza pod swój dach, zapewniając mu w ten sposób czas niezbędny do stanięcia na nogi po przeprowadzce z Nowego Jorku do Los Angeles. Tylko że dni zamieniały się w tygodnie, a Butler nie czynił najmniejszych postępów w układaniu sobie życia na nowo na zachodnim wybrzeżu. Przesiadywał przed telewizorem, coraz bardziej opryskliwie reagując na wszelkie pytania czy prośby ze strony gospodarza. Znajomi Kellermana bardzo się dziwili, że w ogóle toleruje on w swoim mieszkaniu tak gburowatego lokatora. Aż w końcu, 12 października 2004 roku, Butler rzeczywiście na dobre wyniósł się z domu swojego przyjaciela. Kilka dni później u Kellermana pojawiła się natomiast policja. Funkcjonariusze LAPD odkryli ciało Sama pokryte śladami po 32 okrutnych ciosach wymierzonych młotkiem. Samo narzędzie zbrodni, zbrukane krwią, było zaś oparte o ścianę. Dokładnie tam, gdzie zostawił je, nomen omen, młot z Harlemu. W listopadzie 2001 roku James Butler znalazł się na sportowym i życiowym zakręcie, mimo że jeszcze kilka tygodni wcześniej jego kariera zdawała się toczyć całkiem obiecująco. Dokładnie 1 września wyszedł bowiem do ringu w Magdeburgu, by stoczyć tam pojedynek ze Svenem Ottke, ulubieńcem lokalnej publiczności. Stawką walki był pas mistrzowski federacji IBF w kategorii superśredniej. Ottke, pięściarz znany z solidnej defensywy i żelaznej wytrzymałości, uchodził naturalnie za murowanego faworyta do triumfu. Walczył u siebie, pod skrzydłami niemal wszechmocnego promotora Wilfrida Sauerlanda, a poza tym mógł się pochwalić gigantycznym doświadczeniem wyniesionym z ringów amatorskich. No i miał już na koncie wiele zwycięskich starć rangi mistrzowskiej w boksie zawodowym. Aczkolwiek trzeba brać poprawkę na fakt, że nie we wszystkich pojedynkach Niemiec triumfował w sposób, no, nazwijmy to, naprawdę przekonujący. Jego sukcesy regularnie podważano, zwłaszcza za oceanem. Choć Butler nie mógł się pochwalić nawet w połowie tak imponującym dorobkiem jak jego oponent, miał mimo wszystko trochę powodów do optymizmu. Jakkolwiek spojrzeć, stanął przed życiową szansą. Utarcie nosa niepokonanemu i, jak przyjęło się sądzić w Stanach, przereklamowanemu Niemcowi na jego terenie, wyniosłoby Amerykanina na szczyty kategorii superśredniej.
Walka zapowiadała się także na interesującą konfrontację diametralnie odmiennych stylów. Urzędujący mistrz był pięściarzem wszechstronnie wyszkolonym i dość przebiegłym, lecz bardzo rzadko kładącym swoich oponentów na deski. Z kolei młot z Harlemu przystępował do starcia o Mistrzostwo Świata z 18 zwycięstwami na koncie, z czego aż 12 odniesionymi przed czasem. Upatrujący swoich szans w brutalnej sile ciosu Butler koniec końców się jednak przeliczył i w Magdeburgu otrzymał naprawdę surową lekcję boksu od utytułowanego rywala. Zgodnie ze swym złowrogo brzmiącym przydomkiem, Harlem Hammer polował na Ottkego głównie potężnymi ciosami prostymi z prawej ręki. Od czasu do czasu wyprowadzał też zamaszyste sierpy w zamierzeniu mające chyba urwać przeciwnikowi głowę. Mimo to Niemiec przez 12 rund pozostawał dla niego niemalże nieuchwytny. Desperackie uderzenia Butlera pruły powietrze, a sam Amerykanin notorycznie wpadał w liny, nie potrafiąc nadążyć za wyraźnie dynamiczniejszym mistrzem. Publika ryczała z uciechy, Butler kipiał z frustracji. W pewnym momencie pojedynku komentator stacji Eurosport stwierdził już bez ogródek: nie ma szans, by Butler zabrał pas do Nowego Jorku. Butler mistrzowskiego tytułu zatem nie zdobył, ale z całą pewnością nie żałował podjęcia próby. Za walkę o pas IBF w Niemczech zainkasował około 200 tysięcy dolarów, a mało prawdopodobne, by w ojczyźnie zdołał powalczyć za tak duże pieniądze w swojej kategorii wagowej. No i trzeba pamiętać, że niespełna 29-letni młot z Harlemu miał przed sobą jeszcze kilka ładnych lat kariery, a już parę tygodni po starciu w Niemczech trafiła do niego kolejna oferta walki. Tym razem jego przeciwnikiem miał być Richard Grant, z którym James miał rachunki do wyrównania. Butler i Grant po raz pierwszy zmierzyli się w 1997 roku. Obaj stawiali wówczas pierwsze kroki na zawodowych ringach. Dla młota z Harlemu był to trzeci pojedynek w profesjonalnej karierze, podobnie jak dla jego oponenta. W krótkiej, trwającej zaledwie 4 rundy potyczce, lepszy okazał się nieoczekiwanie Grant. Rezultat ten był dla Butlera kolosalnym rozczarowaniem, kubłem lodowatej wody wylanym wprost na głowę rozgrzaną od marzeń i ambicji. Okazja do wzięcia rewanżu na Grancie spadła mu zatem niczym gwiazdka z nieba. Butler stoczył 17 walk od czasu pierwszej, niefortunnej konfrontacji z Jamajczykiem. Przegrał tylko jedną, tę wspomnianą wcześniej o Mistrzostwo Świata. Natomiast Grant nierzadko schodził z ringu pokonany. Jawił się więc teraz jako stosunkowo łatwy cel. Dla niedawnego pretendenta do pasa IBF zwycięstwo w starciu z rywalem takiego kalibru było w zasadzie obowiązkiem, nawet biorąc poprawkę na fakt, że samą mistrzowską walkę przegrał do wiwatu. Efektowne rozbicie Granta miało być dla Butlera krokiem na drodze do kolejnych pojedynków o dużą stawkę. Nie mrugajcie, bo mam zamiar tym razem załatwić go bardzo szybko, odgrażał się Butler. Pojedynek zaplanowano na 29 listopada 2001 roku w nowojorskiej hali Roseland Ballroom.
Warto zaznaczyć, że cała gala miała charakter charytatywny. Zadedykowano ją ratownikom, którzy ruszyli do akcji po zamachach z 11 września. Wzbudziło to spore zainteresowanie wydarzeniem, choć do ringu nie weszły przecież największe gwiazdy amerykańskiej sceny bokserskiej. Całym przedsięwzięciem kierował Lou DiBella, jeden z czołowych nowojorskich promotorów, człowiek, który z niejednego pieca chleb jadł, niejedno widział. Jednak rewanżowa konfrontacja Butlera z Grantem wyryła się w jego pamięci wyjątkowo głęboko. Zorganizowaliśmy tę galę dla przedstawicieli służb mundurowych, policjantów i strażaków, którzy z narażeniem własnego życia rzucili się na ratunek ofiarom ataku na World Trade Center. Nie wszyscy powrócili do swoich domów. Na widowni zasiadł więc szef nowojorskiej policji. Byli tam najwyżsi rangą komisarze, 50 uzbrojonych oficerów. I na ich oczach Butler zrobił coś, co do dziś wydaje mi się po prostu surrealistyczne. Wspominał po latach DiBella w materiale ESPN. A zatem, co się właściwie stało? Cóż, Grant po raz kolejny utarł Butlerowi nosa. Mimo że młot z Harlemu robił wszystko, by wyprowadzić rywala z równowagi, między innymi unikając tradycyjnego stuknięcia rękawicami przed pojedynkiem, Jamajczyk twardo trzymał się swojego planu taktycznego i po prostu wypunktował Amerykanina. Sędziowie orzekli jednogłośnie, że na dystansie 10 rund lepszy był Grant i to właśnie jemu przyznali zwycięstwo. Rozjuszony Butler po wysłuchaniu werdyktu stracił resztki kontroli nad emocjami. Kiedy przeciwnik zbliżył się do niego, by wymienić zwyczajowe uściski i podziękowania za pojedynek, Butler nagle odwinął się i z zaskoczenia uderzył go uwolnioną już z rękawicy pięścią prosto w twarz, doszczętnie gruchocąc mu szczękę. Bob Papa, który relacjonował to starcie dla stacji ESPN2 razem ze słynnym trenerem Teddy Atlasem, nie posiadał się z oburzenia. To jest zwyczajna napaść. Napaść. Ten człowiek już nigdy więcej nie powinien zostać wpuszczony do ringu, grzmiał komentator. Butler przybył więc do hali jako sportowiec, ale opuszczał ją jak pospolity zbir. Pod eskortą mundurowych, zakuty w kajdanki. I trudno się dziwić, skoro popełnił przestępstwo dosłownie pod samym nosem całej policyjnej wierchuszki Nowego Jorku. Wywołanie takiego skandalu na gali zorganizowanej w szczytnym celu ściągnęło na niego zresztą lawinę krytyki. Koniec końców został skazany na 4 miesiące odsiadki w więzieniu Rikers Island. Nie odebrano mu jednak dożywotnio bokserskiej licencji, czego domagało się bardzo wielu dziennikarzy i ekspertów. Po wyjściu zza krat Butler udzielił nawet wywiadu, w którym próbował tłumaczyć swoje karygodne zachowanie. Wspominał o trudach dzieciństwa, nieobecnym ojcu, nieczułej matce. Uskarżał się też na utrudnione kontakty z własnym dzieckiem.
Wskazywał nawet, że zamachy z 11 września odcisnęły piętno na jego psychice. No i przyznał, że zdiagnozowano u niego chorobę afektywną dwubiegunową. Przekonywał także, iż cała afera została w gruncie rzeczy rozdmuchana z uwagi na nadzwyczajną otoczkę gali. Gdybym uderzył na ulicy kogoś, kto nie ma pojęcia o sportach walki, okej, taka kara byłaby adekwatna. Ale ja zaatakowałem człowieka wyszkolonego, tak samo jak ja. Bronił się młot z Harlemu, zapewniając przy okazji, że ma zamiar wkrótce wznowić karierę. Wówczas niewiele znaczących postaci ze środowiska bokserskiego w Stanach Zjednoczonych było gotowych, by publicznie, z otwartą przyłbicą, wesprzeć Butlera w jego staraniach o powrót do ringu. Jeden z tych wyjątków stanowili bracia Max oraz Sam Kellermanowie. To urodzony 15 miesięcy wcześniej Max robił furorę w telewizji i radiu jako specjalista od boksu, a także wielu innych dyscyplin sportowych. Już w drugiej połowie lat 90. starszy z braci znalazł zatrudnienie w stacji ESPN i wziął udział w tworzeniu lubianego programu Friday Night Fights, a w 2002 roku otrzymał możliwość poprowadzenia show o nazwie Around the Horn. Doskonale się sprawdził jako gospodarz tego popularnego widowiska, co przełożyło się na rychłą zmianę barw telewizyjnych. Zimą 2004 roku podpisał tłusty, właściwie gwiazdorski kontrakt ze stacją Fox Sports Net, stając się tym samym głównym bohaterem zupełnie nowego programu I Max. Dzisiaj najmocniej kojarzy się go natomiast z wieloletnim relacjonowaniem pojedynków bokserskich na antenie HBO, no i z zażartymi debatami toczonymi w programach spod szyldu ESPN. Równolegle młodszy z braci trochę wolniej zyskiwał rozpoznawalność. Może dlatego, że Sam Kellerman nie był osobą aż tak szalenie przebojową i charyzmatyczną jak Max, o którym mawiano, że ma ego większe od Nowego Jorku. Nie miał też równie precyzyjnego planu na własną karierę. Uchodził za szalenie kreatywnego twórcę i próbował swoich sił na wielu polach. W publicystyce, w branży reklamowej, w teatrze, w telewizji, w filmie. Właśnie marzenia związane z występami na małym i dużym ekranie skłoniły go zresztą do przeprowadzki z Nowego Jorku do Los Angeles. Ta decyzja doprowadziła do rozluźnienia jego relacji z Maxem. Przez długie lata bracia uchodzili jednak za papuszki nierozłączki. Wspierali się na każdym właściwie polu i świetnie uzupełniali. Kellermanowie z pozoru nie pasowali na kumpli kogoś takiego jak James Butler. Oni dobrze ułożeni, wszechstronnie wykształceni, z zamożnej żydowskiej rodziny. A tymczasem on, opuszczony przez ojca, agresywny łobuz z Harlemu, wypatrzony przez pierwszego trenera bokserskiego podczas ulicznej rozróby. A jednak połączyło ich zamiłowanie do pięściarstwa i do hip-hopu. James wystąpił nawet gościnnie w teledysku do rapowego utworu, który bracia nagrali za młodu. Znacznie bardziej zażyła relacja łączyła go z Samem, o czym w szczegółach opowiada Gary Smith w drobiazgowym reportażu Sports Illustrated.
Poznali się w klubie bokserskim, do którego Kellerman przychodził w celu typowym dla typka z, ujmijmy to, wyższych sfer, żeby się trochę wyszumieć, spocić, odstresować, nabrać pewności siebie. Dla Butlera sukces w boksie był natomiast w zasadzie jedyną nadzieją na w miarę dostatnie życie. Pierwszy trener obu chłopaków wspominał na łamach New York Timesa. Sam był bogaty, był tym typowym białym chłopakiem z centrum. Zaakceptował Jamesa takim, jakim go poznał. Widział w nim kolegę, któremu może pomóc, więc mu pomagał. Z kolei James widział w Samie inny świat. Świat, którego dotąd nie znał. I to tak naprawdę wyjaśnia, dlaczego bracia stanęli w obronie Butlera, kiedy inni chcieli raz na zawsze wykreślić go ze świata zawodowego boksu. Inna sprawa, że ich starania na niewiele się w sumie zdały. Owszem, James nie stracił licencji dożywotnio i w 2004 roku, zgodnie z zapowiedziami, wznowił karierę, jednak był już cieniem dawnego zawodnika. Przybrał na wadze, stracił na dynamice. Po powrocie na ring stoczył 4 pojedynki, ale zwyciężył tylko w 2. Wydawało się już wówczas oczywistym, że blisko 32-letni Butler za duże pieniądze nigdy więcej nie powalczy. Ale Amerykanin naprawdę rozpaczliwie potrzebował gotówki. Stąd pomysł, by dać sobie spokój ze wschodnim wybrzeżem i od września 2004 roku zacząć szukać szczęścia w Kalifornii. Sam Kellerman bez wahania zgodził się, by stary znajomy z nowojorskiej sali treningowej spędził u niego kilka nocy. Byłby przecież hipokrytą, postępując inaczej. Dopiero co opublikował na łamach Fox Sports artykuł o zmaganiach Butlera z chorobą afektywną dwubiegunową. W tekście chwalił pięściarza za wzorowe zachowanie od czasu, gdy zaczął on przyjmować odpowiednie lekarstwa. W tej chorobie kończysz, krzywdząc ludzi, których kochasz. Próbują ci pomóc, a ty odwracasz się od nich z powodu jakiejś drobnostki, opowiadał młot z Harlemu w rzeczonym artykule. Problem w tym, że przenosiny Jamesa do miasta aniołów okazały się wielopłaszczyznową porażką. Wszelkie perspektywy związane z powrotem do regularnych treningów pod okiem wysokiej klasy szkoleniowców, jakie roztaczał przed bokserem znajomy promotor z LA, były pisane palcem po wodzie. Butler utknął więc na wersalce u Kellermana. Bez własnych środków do życia i planu na wydostanie się z dołka, ponadto odcięty od kontaktu z dziećmi. Zaczęły w nim narastać frustracja i złość. Przede wszystkim na Sama, zapewne dlatego, że on akurat był pod ręką i wciąż zadręczał go pytaniami. Czy możesz ściszyć telewizor? Co z twoimi treningami? Coś się ruszyło? Czy to rozsądne, że zmniejszyłeś dawkę leków? Co planujesz? Co zamierzasz? Co dalej? Trudno powiedzieć, co konkretnie skłoniło Butlera do zamordowania Kellermana. Może właśnie kolejna uwaga dotycząca telewizora, albo jeszcze jedna zawoalowana sugestia, że czas wracać do Nowego Jorku. Pewnym jest natomiast, że 12 października 2004 roku były pretendent do Mistrzostwa Świata w wadze superśredniej Podkradł się do swojego kumpla, gdy ten siedział przy laptopie i z całej siły huknął go młotkiem w tył głowy. Prawdopodobnie już ten cios odebrał Samowi życie, lecz Butler zadał jeszcze 31 uderzeń. Bił, bił i bił, opętany morderczą furią. Następnie James spróbował podpalić mieszkanie Kellermana, zapewne chcąc w ten właśnie sposób zatrzeć ślady dokonanego przed chwilą mordu. Gdy to mu się nie udało, po prostu zemknął z miejsca zbrodni autem Sama. W końcu porzucił samochód w okolicach Uniwersytetu Kalifornijskiego i zgłosił się do uczelnianego szpitala. Kiedy po 5 dniach odwiedzili go tam wreszcie śledczy, przedstawił im szokującą wersję wydarzeń. Stwierdził mianowicie, że zawędrował do szpitala w poszukiwaniu grupy wsparcia dla osób dotkniętych chorobą afektywną dwubiegunową. Wyznał, że odnalazł zakrwawione ciało swojego przyjaciela po powrocie z krótkiego spaceru, ale nie miał w sobie dość sił, by od razu poinformować policję, że ktoś bestialsko zamordował tak bliskiego mu człowieka. Zamiast zadzwonić po pomoc, upił się więc i spróbował podciąć sobie żyły. Po nieudanej próbie samobójczej skierował się zaś do szpitala i dopiero po otrzymaniu opieki medycznej zdołał wydusić z siebie prawdę o swoim makabrycznym odkryciu. Funkcjonariusze LAPD nie uwierzyli w tę zagmatwaną opowieść. Wiosną 2006 roku młot z Harlemu został skazany na 29 lat i 4 miesiące pozbawienia wolności za zabójstwo w afekcie oraz podpalenie. W trakcie procesu Amerykanin wielokrotnie zmieniał zeznania i linię obrony, aż wreszcie skapitulował. Przyznał się do winy. Potwierdził, że to on chwycił za młotek i odebrał życie człowiekowi, który zrobił przecież tak wiele, by pomóc mu w wyjściu z tarapatów. W grudniu tego roku Butler skończy 53 lata. Dalej przebywa za kratami. Natomiast 52-letni dziś Max Kellerman rzadko wypowiada się publicznie na temat traumatycznych doświadczeń sprzed przeszło 2 dekad. W jednym z wywiadów przyznał, że potrzebował około 5 lat, by wrócić do w miarę normalnego funkcjonowania po śmierci Sama, lecz rana po utracie ukochanego brata nigdy się tak do końca nie zabliźni. Dziennikarz nadał zresztą imię Sam jednej ze swoich córek. Mój brat wierzył w Jamesa, przyznał Max w rozmowie z Timesem. Bo jeżeli Sam Kellerman raz znalazł się w twoim narożniku, to zawsze trwał w nim do końca. Wielkie dzięki za wysłuchanie tej opowieści do końca. Jeżeli historia Was zainteresowała, pamiętajcie o pozostawieniu po sobie śladu w postaci łapki w górę oraz komentarza. To naprawdę pomaga w nierównej walce z algorytmami YouTube'a. Dajcie też znać, jeżeli są jakieś tematy z pogranicza sportu i kryminału, o których chcielibyście się więcej dowiedzieć w ramach tej serii. Wprawdzie mam mnóstwo pomysłów na kolejne odcinki, ale chętnie też wezmę pod uwagę Wasze propozycje. Do usłyszenia.